Cześć! Jest dzisiaj z nami Moto G siedemdziesiąt jeden pięć G. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak mi się go używa, zapraszam do oglądania. Motka pod koniec zeszłego roku zaprezentowała pięć nowych e, telefonów. Troszeczkę trzeba było poczekać, aż one trafią w nasze ręce i trafią do sklepów. Najciekawszy, najmocniejszy G dwieście, o tutaj e, gdzieś macie film e, o nim. Natomiast mnie osobiście zaciekawiły dwa. G trzydzieści jeden i właśnie ten G siedemdziesiąt jeden pięć G. Dlaczego? Dlatego, że one miały, mają wyświetlacze AMOLED, O L E D, a to dla motki wcale nie jest takie oczywiste i wcale nie jest takie częste. Jak motka ma O L E D-a, to ona kosztuje dużo, ponad dwa tysiące, trzy tysiące. No, a w tanich telefonach to O L E D-ów do tej pory motka nie miała. Tymczasem tamten, ten G trzydzieści jeden, tutaj jest o nim film, kosztuje dziewięćset złotych, bez złotówki oczywiście, a ten G siedemdziesiąt jeden pięć G, czyli nasz dzisiejszy główny bohater, kosztuje tysiąc czterysta, oczywiście bez złotówki. E, zaczynamy od pudełka, prawda? Bo w pudełku jest telefon. O telefonie to sobie za chwileczkę będziemy mówić dużo. Teraz się otwieraj. O, chciałem, żeby było efektownie, ale nie było efektownie. E, etui silikonowe i nosiłem ten telefon bez etui. Telefon jest plastikowy, etui go pogrubia, on jest naprawdę całkiem fajny pod względem rozmiaru, w związku z czym nie chciałem go jeszcze wkładać w to etui. A tutaj pod spodem mamy ładowarkę trzydzieści, dobrze mówię, chyba tak, trzydziestowatową, w każdym razie dosyć szybka, jak na tą klasę urządzenia. No i to by było pudełko. A teraz zajmujemy się telefonem, tak jak już mówiłem, tysiąc czterysta złotych bez złotówki za ekran O L E D i całkiem niezłą specyfikację, dlatego że tutaj w środku mamy Snapa, już sprawdzam, bo oczywiście nie pamiętam z głowy, Snapa sześćset dziewięćdziesiąt pięć pięć G, więc nowa jednostka i byłem bardzo ciekawy, na co ją stać. No więc teraz opowiadam o telefonie. Zaczynamy od tyłu, plastik tutaj, plastik tutaj, trzy kolory. Ten mój to jest Neptune Green, czyli niby zielony, ale za diabła nigdy, jak się na niego patrzyłem, to mi się nie kojarzył on z zielenią, chyba że Neptun to taka morska zieleń, to niech będzie, ale bardziej on jest niebieski niż zielony. No i tak, odciski palców są Tak jak widzicie, ten telefon trzeba przecierać, chociaż on jest taki zmatowiony lekko. No i podoba mi się. Najzwyczajniej w świecie mi się ten kolor podoba, to jest fajnie zrobione. Wyspa jest nieduża, jak fajnie, że coraz mniejsze są te wyspy i coraz mniej one wystają. I to też jest ok. I tutaj uwaga, oldschoolowo czytnik linii papilarnych. Tak, to nie jest logo, tylko to jest zwykły, normalny, pełnoprawny czytnik linii papilarnych, który działa szybko, jak na motkę. Tylko że trzeba w niego dobrze trafić palcem. A tutaj to wyżłobienie nie jest specjalnie głębokie, w związku z czym jak nie nosicie tego telefonu w etui, no to czasami możecie mieć problem z trafieniem. No ale jak macie etui, to tego problemu nigdy mieć nie będziecie. Oczywiście można też telefon odblokować twarzą. No i to jak działa, to działa dobrze. Ale czasami jest też tak, że specjalnie nie chce działać, tak, że raczej tutaj stosowałem palec niż to odblokowywanie twarzą. Na dole, uwaga, uwaga, jest wejście mini jack na słuchawki, no ale to tak to jest, no mamy tutaj do czynienia z klasą taką średnią, tak, powiedzmy, a nie wyższą, wyższej takich cudów nie ma. Na szczęście tutaj są słuchawki, e, znaczy telefon dobrze gra na słuchawkach i takich, i bezprzewodowych. Jest taki prosty korektor Dolby Atmos z czterema ustawieniami i to wszystko brzmi naprawdę całkiem nieźle i tutaj nie będę narzekał. U S B C i głośnik. Głośnik jest jeden, tak jak to we wszystkich ostatnio motkach, co mi się nie podoba, ale on jest naprawdę donośny, w sensie, że głośny, płaski, hałaśliwy. No, no i niech, niech mu tam będzie. Wiem, że sporo osób nie lubi, jak puszczam tak muzykę, uważa, że to nie ma sensu. Może macie rację, ale ja lubię. W związku z czym tak będę robił. Tutaj mamy trzy przyciski. Pierwszy to jest do włączania z takim wzorkiem. Tutaj jest regulacja głośności i na górze jest asystent Google'a. Nie używam na górze, w związku z czym ani mnie on grzeje, ani ziębi. Jest ok, natomiast tutaj ten przycisk do włączania jest na idealnej wysokości. No i to wszystko działa dobrze. Tutaj nie ma nic, a tutaj jest tacka na dwie karty SIM, ale uwaga, nie mamy możliwości zainstalowania tutaj karty pamięci. Telefon naprawdę fajnie leży w dłoni. Tak jak już mówiłem, nie nosiłem go w etui, dlatego że dla mnie w tym momencie te jego wymiary są takie no, optymalne. Tak? On jest tutaj lekko taki zaokrąglony z tyłu. Fajnie się go nosi, fajnie się go trzyma, fajnie się go używa.
O, no i to było tyle na temat jego budowy. Przód O L E D, nie I P S, tylko O L E D. Strasznie ten wyświetlacz mi się podoba. Rozdzielczość Full H D plus sześć i cztery dziesiąte cala. Natomiast, jak to się mówi, nie ma już bez kolców. W tym przedziale cenowym mamy O L E D-a, więc to jest fajne. Natomiast e, mniej fajne jest to, że to jest tylko odświeżanie sześćdziesięciohercowe, a nie dziewięćdziesiąt sto dwadzieścia, w związku z czym te animacje przy przewijaniu stron są zauważalnie wolniejsze niż przy dziewięćdziesięciu stu dwudziestu. Ale szczerze, jakbym, jak mam zawsze do wyboru, nie wiem, I P S nawet sto czterdziestoczterohercowy, a O L E D sześćdziesiąt, to wybiorę ten O L E D, dlatego że bardzo, bardzo fajnie się z tego telefonu korzysta. Naprawdę nie wiem, jaka jest jasność maksymalna, ale ona jest absolutnie wystarczająco. Kilka dni miałem ładnych, gdzie robiłem zdjęcia i naprawdę nie miałem żadnego problemu z czytelnością tego wyświetlacza na pełnym słońcu. Kąty widzenia są fajne, kolorki są mocne, ustawień wyświetlacza jest niewiele, mogę pokazać, jakbyście chcieli. Mamy tutaj tylko o, kolory nasycone i możemy sobie też e, ustawić ich temperaturę, ale wyświetlacz dla mnie w tej klasie jest bomba. To, co jest mniejszą bombą, to po pierwsze to, że nie mamy stałego Always on Display i tutaj jak motka już idzie w e, wyświetlacze amo-, AMOLEDowe, OLEDowe, no to mogłaby zrobić Always on Display, a nie to Sometimes on Display, czyli jak podniesiemy ten telefon, no to on nam pokaże tutaj godzinę, jak będziemy mieli jakieś powiadomienie, no to tak samo nam pokaże. Z tego poziomu możemy przejść bezpośrednio do tego powiadomienia, ale chciałbym, żeby była opcja, przynajmniej w telefonie, żeby się to wyświetlało na stałe, a nie tylko jak dotkniemy telefonu, bo to też już nie jest tak, że jak poruszymy, to on nam się pokaże, nie? Musimy dotknąć i wtedy to mamy. I druga rzecz, która mi się troszeczkę nie podoba, nie wiem, czy tutaj jest jakaś powłoka oleofobowa, tak jak widzicie, ale jeżeli jest, to ona jest cieniutka i do bani, to znaczy ten telefon, wyświetlacz tego telefonu dosyć mocno się nam brudzi, tłuści od paluchów i często trzeba go o, przecierać, żeby to jakoś ładnie wyglądało. Tak jak mówię, nie znalazłem nigdzie informacji o tym, czy ta powłoka oleofobowa jest, czy nie ma. Jeżeli jest, to ona nie jest najlepsza. Jedziemy dalej, jedziemy z działaniem. Tutaj byłem niepewny, tutaj miałem jakieś tam wątpliwości, nie wiedziałem, jak to będzie wszystko działało, dlatego że tutaj mamy Snapa sześćset dziewięćdziesiąt pięć, nowa jednostka, obsługa pięć G, ale nigdy z nią nie miałem do czynienia i nie wiedziałem, czy to będzie wystarczająco. Gdyby była siódemka z przodu, pewnie byłbym jakiś tam, miałbym większe zaufanie, ale po tych e, półtora tygodnia testów mogę powiedzieć, że naprawdę ten telefon spokojnie, bardzo fajnie działa. sześć gigabajtów ramu, można zwiększyć ten RAM o półtora jeszcze, czyli w sumie siedem i pół. E, sto dwadzieścia osiem wbudowanej. W Antutu benchmark już pokazuje, Proszę bardzo, trzysta sześćdziesiąt osiem tysięcy punktów. No i telefon naprawdę zasuwa. To znaczy ja na niego przesiadłem się bezpośrednio z motki dwieście. No i oczywiście tam mamy Snapa osiem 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 plus i tam naprawdę wszystko śmiga. W związku z czym tutaj jest to, wiadomo, zauważalnie wolniejsze, ale to nie są, no nie ma z tym problemu, tak? To nie są nigdzie takie rzeczy, żeby coś mnie wkurzało, żeby coś było nie tak. To wszystko ładnie się tutaj wczytuje. Jak widzicie, troszeczkę czasu potrzeba, żeby się to wczytało do końca. To przewijanie też nie jest jakieś takie strasznie płynne, ale generalnie telefon jest dobrze zoptymalizowany. Nigdy mnie nie zawiódł, nigdy mnie nie wkurzył. Wszystko tutaj jest ok. Zdarzyły mi się dwa albo trzy incydentalne takie przymrożenia, gdzie wczytywałem jakąś aplikację, była sekunda albo dwie i nic się nie ruszyło i dopiero za chwilę wszystko poszło. Nie wiem, może to jest dlatego, że to jest nowy telefon, nowy soft, może jakaś poprawka w aktualizacji, ale tak jak mówię, dwa, trzy razy na te półtora tygodnia to też nie jest źle. No tak jak widzicie, tutaj wszystko jest ok. Pograć też sobie na tym telefonie naprawdę możecie bezproblemowo. Jest oczywiście strefa specjalna, jak to w motkach, więc do działania tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. Wielozadaniowość też jest ok. Naprawdę te zakładki są jakoś tam trzymane w miarę długo, ale bez przesady, jak widzicie. Tutaj rano sobie sprawdzałem wyniki N B A, więc od rana do jedenastej dwadzieścia trzy to już nie wytrzymało. No, ale nie narzekam, tu jest wszystko w miarę w porządku, tak? Cała reszta, to znaczy nawigacja bez najmniejszego problemu, spoko. Jeździłem z tym telefonem dużo, nigdy nie miałem żadnych problemów. Jest oczywiście N F C, mam tutaj wszystkie swoje bankowości, wszystkie swoje debety po-, podłączane i też tym telefonem płacę i też nie ma żadnego problemu. Jakość rozmów telefonicznych idealna, nigdy ani ja się nie skarżyłem, ani nikt się nie skarżył, także pod tym względem wszystko tu jest w jak najlepszym porządku. Szybciutko oprogramowanie, Android jedenaście jeszcze w tym momencie, no będzie dwunastka, ale później już nic nie będzie. To mi się nie podoba w tych motkach, że one, te wszystkie nowe motki mają zapewnione jedną dużą aktualizację i to w tym momencie, kiedy już wchodzą nowe telefony z dwunastką, to my tutaj też dostajemy nowy telefon z jedenastką, czyli dostaniemy dwunastkę, a trzynastki już nie, do, nie dostaniemy. Aktualizacje bezpieczeństwa mają być oczywiście dłuższe. No i czysty w zasadzie Android, tak, z wszystkimi znanymi z Androida rzeczami, możliwościami personalizacji i tak dalej, i tak dalej, a wszystkie dodatki tutaj mamy zaklęte w apce Moto, jest mnóstwo możliwości personalizacji, są te gesty, jest dzielenie ekranu, jest latarka i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jest strefa gier tak samo, tutaj mamy też to Dolby Atmos proste. Natomiast nie ma tej platformy Ready for, czyli nie ma tego podłączenia bezprzewodowego e, albo po kablu do telewizora i zamiany naszego telefonu w taki mały komputerek po, po, po podłączeniu na przykład klawiaturki. Dobra, zdjęcia, filmy, bo tu też byłem bardzo ciekawy, na co stać ten telefon. Trzy oczka, ale dwa tak naprawdę. Główny pięćdziesiąt megapikseli, światło jeden osiem, szeroki kąt osiem megapikseli, światło dwa dwa, makro dwa megapikselowe, więc bez sens, bez sensu. Z przodu selfie szesnaście megapikseli, jest lampa doświetlająca, aplikacja taka jak we wszystkich motkach. Szkoda, że tutaj na dole mamy tylko dwie rzeczy, a jak chcemy coś więcej, to zawsze musimy tutaj sięgać do tyłu, ale jest kolor spotowy, jest nocne zdjęcie oczywiście, jest zdjęcie ruchome, jest tryb profesjonalny, podwójny zapis i tak samo dla kręcenia wideo jest też podwójny zapis i kolor spotowy, więc jak ktoś chce się pobawić, to naprawdę może. Natomiast filmy nakręcimy tylko w Full H D, nie ma cztery K. No i to troszeczkę, nie żebym był jakimś miłośnikiem cztery K, ale uważam, że już jednak kręcenie filmów cztery K w takim telefonie być powinno, zwłaszcza z takim prockiem, bo nie sądzę, żeby on miał jakiekolwiek najmniejsze problemy z uciągnięciem tego wszystkiego. Zdjęcia jakie są? No więc tak, zacznę może od tyłu, czyli od tego, co najbardziej mnie zaskoczyło, tryb nocny. Zobaczcie, to jest zdjęcie zwykłe, a to jest zdjęcie <laughs> zrobione w trybie nocnym. Jak się patrzycie, to uwaga, bo was porazi po oczach. No więc niesamowicie mocno, dawno nie spotkałem się, o ile w ogóle, z tak mocnym przetworzeniem zdjęć nocnych, które wyglądają troszeczkę jak w dzień. No tutaj z dalsza już to tak wygląda, tu nocne, tu zwykłe, no ale tutaj no ta różnica jest naprawdę kolosalna i jak przybliżymy, to niestety ta jakość nie jest wcale jakaś taka najlepsza, a nawet mówiąc szczerze jest dosyć słaba, także pierwsze wrażenie ok, ale lepiej takich zdjęć nie przybliżać. Natomiast cała reszta, czyli te zdjęcia główne, są fajne, podobają mi się naprawdę. E, niebieskie pancake'i na przykład. E, no, zdjęcia w domu jakoś tam mogą mieć troszeczkę, o zobaczcie, jak tutaj fajnie mnie widać w oku kota. E, zdjęcia w domu mogą mieć troszeczkę problemów z jasnością, to znaczy no nie zawsze, ale, ale czasami się tam zdarzało, troszeczkę przyciemne zdjęcie, ale jak, o, jak Wam się uda, to jest ok. Natomiast na dworze, no to nie ma żadnych problemów, naprawdę fajne zdjęcia, naturalne, dużo szczegółów, szeroki kąt, dosyć podobny kolorystycznie do zdjęć głównych. No i jest ok, tak? Jest naprawdę ok. Jest fajny tryb portretowy, który ładnie rozmywa tło i dosyć dokładnie, a nawet bardzo dokładnie odcina to wszystko, tak jak być powinno.
Więc, tak jak już mówiłem, zdjęcia mi się w miarę podobają. Selfie, tutaj trzeba uważać jak daleko, to jak przybliżycie, przepraszam za, za moją twarz, no to to zdjęcie jest takie miękkie, w związku z czym lepiej robić to na taką połowę wyciągniętej ręki i wtedy to zdjęcie już jest fajne, już jest ostre. No, generalnie do zdjęć za tą cenę nie mam zastrzeżeń, one mi się podobają. jeden, dwa, trzy, Full H D trzydzieści F P S ów, mamy jeszcze sześćdziesiąt F P S ów, ale cztery K nie, przynajmniej ja nie mogłem znaleźć. Ta aplikacja jest taka średnio intuicyjna, umówmy się. No ale chyba wygląda to nie najgorzej. Można się przyzumować osiem razy i można się przerzucić na szeroki kąt, tak jak w tym momencie. O, a teraz wróciliśmy na główny obiektyw. Dzień dobry, i tu jeszcze można nagrać selfie. Tak to wygląda. Słońce jest, nie wiem, czy coś będzie widać. Pokręcę się trochę, żebyście mogli zobaczyć, jak pod światło. No i w zasadzie, o, tak jest dobrze, bo mnie nie razi. W zasadzie to znikam.
Co nam jeszcze zostało? Bateria. Telefon, jak widzicie, nie jest duży, nie jest gruby, jest dosyć smukły, a udało się tutaj zmieścić baterię o pojemności pięć tysięcy miliamperogodzin.
Naprawdę dużo i to spokojnie wystarcza na dwa dni, a nawet więcej, to oczywiście w zależności od tego, kto i jak to y, używa telefonu. I to zazwyczaj wystarczało na dwie, na dwie doby, czyli ładowałem dopiero trzeciego dnia o poranku, a czas screen on time miałem sześć siedem godzin, też w zależności od tego, co tam robiłem. Także naprawdę jeden z lepszych telefonów pod względem baterii, jakie ostatnio używałem. trzydziestowatowa ładowarka, godzinka mniej więcej do pełna naładujecie to ogniwo. Oczywiście nie ma ładowania indukcyjnego w tej cenie, ok, rozumiem. Tak samo jak nie ma pełnej wodoszczelności, jest tylko, nie pamiętam, I P pięćdziesiąt dwa, no taka odporność na zachlapania, także tutaj też należy uważać. Natomiast, tak jak mówię, bateria pierwsza klasa. Czyli co ja sobie sądzę o tym telefonie? Nie wiedziałem, czego po nim można się spodziewać i przyznam się szczerze, że pozytywnie naprawdę mnie zaskoczył. Za tysiąc czterysta złotych uważam, że to jest niezła propozycja. Oczywiście można kupić telefon wydajniejszy, tak, pewnie Poco, ale tamte telefony nie będą tak dobrze zbalansowane, zbilansowane jak ten telefon, dlatego że tutaj w zasadzie słabych punktów nie ma, tak? Wszystko jest naprawdę w porządku i fajne zdjęcia, i fajne multimedia, i bardzo fajne działanie, i świetna bateria, no i ekran przede wszystkim OLEDowy. Ciężko tutaj znaleźć jest jakiś słaby punkt. Jeżeli miałbym mówić o konkurencji, to największą konkurencją byłby w tym momencie OnePlus Nord C E pięć G, który kosztuje w sklepach o stówkę więcej. No i też jest takim podobnym urządzeniem, ale w każdym aspekcie tam troszeczkę lepszym, troszeczkę lepsze zdjęcia, troszeczkę lepsze działanie, no bateria to może nie wiem, troszeczkę lepszy, tak mi się wydaje, ekran chociaż też podobny. No i to jest jego największa konkurencja, tak jak mówię, Poco można kupić taniej, wydajniejsze, no ale tam za to będzie różnie z oprogramowaniem, różnie ze zdjęciami i tak dalej, i tak dalej. Także naprawdę ciekawy, nieźle wyceniony smartfon, rzadkość dzisiaj, o, tak bym to podsumował. No i co? No i dzięki wielkie za oglądanie i do następnego smartfona. Na razie, hej, cześć!